Cześć wszystkim. Ponieważ powstało pytanie, jak powinien się zachowywać przycisk start w sytuacji, kiedy mamy auto system hands-free. Ja tutaj w swoim Sceniku dwójce właśnie taką kartę posiadam. A więc zobaczcie, w sytuacji, kiedy wsiadamy, mamy włączonych część wskaźników, a tak naprawdę wskaźniki wcale nam nie działają. To jest tak zwany tryb w zasadzie żaden, ponieważ w tym momencie nie otworzymy ani szyb elektrycznych. Działa nam w zasadzie tylko oświetlenie wewnętrzne i to tylko po albo otwarciu samych drzwi, albo po naciśnięciu któregoś z przycisków, tak, które sterują właśnie tym oświetleniem. Natomiast zobaczcie, naciskam przycisk start raz, nie naciskając żadnych pedałów, tak? Mam w tej chwili dźwignię biegów ustawionych na tak zwany luz, tak? Czyli nie mam wrzuconego żadnego biegu. Naciskamy raz przycisk start. Zmieniło się tyle, że włączyło nam się radio. Myślę, że moglibyśmy porównać ten tryb do sytuacji, kiedy mając tradycyjną stacyjkę z kluczykiem, przekręcamy ją w tak zwany poziom, tak, znaczy na ten pierwszy bieg, tak, to jest ten pierwszy tryb, a więc nie jest to jeszcze włączony zapłon. Zwróćcie uwagę, że wskaźniki od temperatury i paliwa w tej chwili nie działają, a więc tak naprawdę zapłon to nie jest, natomiast zmieniło się tyle, że aktualnie mogę już sterować szybą, mogę korzystać z radia. Musiałbym to potwierdzić jeszcze, ale wydaje mi się, że w tym momencie także uruchomiły mi się gniazda zapalniczki, tak. W moim aucie jest ich 4. Z tego co pamiętam, ładowanie telefonu chyba, który zawsze mam akurat podpięty, właśnie zaczyna się dokładnie w tym momencie. W sytuacji, kiedy chcemy wyjść z tego trybu, zwyczajnie naciskam jeszcze raz przycisk start, no i z tego trybu wyszliśmy. Natomiast powstało też pytanie na naszym zaprzyjaźnionym forum scenic-forum.pl, w jaki sposób wyłączyć zapłon. Więc może go najpierw włączmy. Sposoby są dwa. Albo przytrzymujemy dłużej przycisk start, trwa to około tam 5, maksymalnie 10 sekund. Natomiast ja to robię o wiele szybciej. Wrzucam po prostu pierwszy bieg. Nie musi być to pierwszy, w zasadzie może być to jakikolwiek bieg. Naciskam nożny hamulec, tak, czyli mamy środkowy pedał i wystarczy krótko nacisnąć przycisk start. Zobaczcie, że w tym momencie uruchomiły nam się już wszystkie wskaźniki. Jest to tak zwany zapłon. I cóż, jeżeli byśmy chcieli wyjść teraz z tego trybu, Nie pozostaje nic innego, po prostu jak nacisnąć ten przycisk start. I wówczas wracamy do tego trybu, kiedy mamy jakby ten pierwszy bieg, tak, przekręcenia kluczyka w stacyjce. Jeżeli chcemy wyjść zupełnie już, powyłączać wszystkie wskaźniki, naciskamy ten przycisk start jeszcze raz i wówczas mamy wszystko wyłączone. W sytuacji, kiedy chcielibyśmy odciąć zupełnie prąd, ja osobiście bardzo często korzystam po prostu z karty w ręku. W sytuacji, kiedy nawet jeżeli otworzymy drzwi, nawet może zróbmy sobie to, mam uchylone drzwi, zamykam auto, naturalnie mi się nie zamknie, ponieważ drzwi są uchylone, natomiast w tym momencie wszystko nam się wyłącza, wskaźniki gasną. Dzięki, jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, śmiało piszcie, pytajcie, dzwońcie.